Siema, z tej strony Disco King. A dziś pokażę wam, jak mieszkam. A to moja prywatna sala prób. Tutaj z lazersami piszemy dla was kolejne kawałki. Rok temu kazałem sobie wykopać oczko wodne, ale architekta krajobrazu lekko poniosło i skończyłem z zatoką. A to mój basen. Ja wiem, drobny, skromny, jak cały ja. A nad basenem główny dom. Nie chodzę na zakupy do centrum handlowego, bo centrum handlowe mam w domu. Jak widzicie, mam też drugi basen, ale nie został jeszcze ukończony, bo brakuje jednej ściany, przez co widzę, co się dzieje u sąsiadów. Muszę dokończyć. Dom ciągle jest w przebudowie, dlatego jak widzicie wszystkie rury z kanalizacji są ciągle na wierzchu, ale niedługo je zabuduję. Jedni mają Photoshopa w komputerze, ja mam w domu. A tak dom główny wygląda w środku. Niech was nie zmylą rozmiary, bo wewnątrz jest naprawdę mały. Tutaj hol, tu sypialnia, dwa łóżka, skromna szafa, telewizor, przedpokój, szafa, sejf. W salonie mamy dwa łóżka, jedno małe, drugie większe, bo czemu nie? Kolejny telewizor, bo mnie stać. I wyjście na balkon z widokiem na basen. Syn sąsiada ma urodziny. Znowu zrobili głośną imprezę. Tak się nie da żyć, kochani. Zatem tak mieszkam. Biedy nie ma, ale zawsze może być lepiej. Pozdro.